<laughs> Mówisz o mnie, nieprawdaż?
Jak zgadłeś?
Bo uszy mnie piekły.
Co ty tu właściwie robisz, Discord?
O, chciałem sobie trochę poczytać, zanim wyruszę na moją niezwykle ważną misję. Zapewne już wiecie, że poproszono mnie o schwytanie uciekiniera.
Wielkie rzeczy.
Masz rację, Spike, to jest wielka rzecz. Widocznie mam takie dary, dzięki którym gram ważną rolę w Equestrii. A może i ja zostanę księżniczką Alicornem? Mua! Mua!
Chyba śnisz.
O, ja nie mam takich snów. Spytaj księżniczkę Lunę.
Nie powinieneś teraz ścigać jakiegoś wrednego łobuza?
Tak, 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 oczywiście. Tylko przypadkiem zauważyłem, że Twilight jeszcze nie otworzyła tej swojej małej szkatułki. I tak sobie myślę, a może to, co jest w środku, pomoże jej dowieść, że jest ważną księżniczką? Wspominam o tym dlatego, że powiedziała, iż nie wie, czy jako księżniczka odgrywa jakąś istotną rolę.
Zaraz, zaraz! Skąd ty wiesz, co ona powiedziała?
O rety, czy nie po to się podsłuchuję, żeby wiedzieć, co myślą twoi dobrzy przyjaciele? Głupiec ze mnie, czy ja się kiedykolwiek nauczę tych wszystkich niuansów prawdziwej przyjaźni? <clears throat> W każdym razie myślę, że właśnie teraz jest najlepszy moment, żebym was opuścił.
Szerokiej drogi!
Upsi, siupsi, o mało nie zabrałem tego waszego wspólnego pamiętnika. Fascynująca lektura. Widać, że się naprawdę wiele nauczyłyście. Zaznaczyłem parę interesujących fragmentów. Namawiam, żebyście je przeczytały. Nasza herbatka aktualna, tak, Fluttershy?
Jasne, zapraszam.
<laughs> To przyniosę kanapki z ogóreczkiem. <laughs>
Czasem myślę, że ten poprawiony Discord jest jeszcze gorszy niż przed tą całą jego resocjalizacją.
Istotnie. Ale on może mieć rację, prawda? A jeśli w szkatule jest coś ważnego?
Trzeba się tego dowiedzieć. Macie coś?
Nie.
W tej bibliotece musi być jakaś wskazówka, jak otworzyć naszą szkatułę. Odpowiedź znajdziemy w którejś z ksiąg. Jestem tego pewna.
Tirek, dobrze zgadłem.
Discord, jesteś wolny?
Niczym ptak.
Gratuluję ci ucieczki.
Obawiam się, że bez wzajemności.
Och, mogłem się domyślić, że chcesz mieć Equestrię tylko dla siebie.
O, nie robię tego dla siebie, tylko dla mych przyjaciół. Ale tak między nami to głównie dla Fluttershy.
Fluttershy? Nie powiesz mi, że przyjaźnisz się z kucykami.
Aha, niespodzianka!
Cóż, jestem zdziwiony, że ktoś z twoim intelektem nie widzi, że ta przyjaźń jest tylko inną formą więzienia. Pewnie musiałeś wyrzec się swej prawdziwej natury, żeby zyskać ich przychylność.
Absolutnie nie masz racji.
Och, przestań, ja to już widziałem, ale on był zawsze mięczakiem. Tyś jest Discord, jesteś legendą. Nie możesz wpaść w tę samą pułapkę, w którą kiedyś wpadł mój brat. Pomóż mi urosnąć w siłę, a otrzymasz coś o wiele cenniejszego niż ta przyjaźń. Wolność. Kiedy okradnę kucyki z ich całej magii, nic nie sprawi mi większej przyjemności niż wywrócenie ich świata do góry nogami. Kto zrobi to lepiej niż pan chaosu we własnej osobie? Dołącz do mnie, Discord, i pokaż wszystkim swoją wielkość. Chyba że oczywiście bycie sługusem kucyków to rola, którą chcesz odgrywać w tym świecie.